Hej, witam Was! Dzisiaj otworzyłem sobie paczkę od Mateusza. Fajny kolega, bo już się nim drugi raz teraz, to była druga zamianka z nim. Teraz była właśnie, o, ale kopertę się no, zakleił. Powiedział mi, że białe to nie, że białe i te saszetki to niby jest gratisy są. No to, to bierzemy. I się okaże, że to nie są gratisy. Tak, gratisy już widać, bo miałem bufona w naszej zamiance. Pogięty, ale to nic. O, David Luiz. Teraz saszetki. Trzeba tutaj rozerwać. O, dobra, to się da wyciągnąć. O, tutaj górą. O, tu jakaś jedna karta jest. No to czekaj, to trzeba... Czekajcie, trzeba. O, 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 lepiej, już teraz lepiej. Dobra. Mm. O, tu jest, dobra, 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 dobra. Że nam to dało. Ale super zapakowane, Mateusz. Oj, mam sobie nożyczkę, która była obok. O, dużo lepiej, nie? O! Jest tu jeszcze. Kurwa wodna, no. Pół odcinka zrobimy, pół odcin- cały odcinek będzie Kisling, Stefan Kisling, super, super, super karta. <clears throat> Teraz. Wyciągaj, wyciągaj. Jest, dobra. Wetokole, Jakobsen, jakiś znaczek, Galatasaray, Nastasic, Casillas i Ajew. Fajne, fajne karteczki.
Wladimir Wies, De Jong, jakiś znowu znaczek, Celtic, Ambraba, czy jakoś tak, <clears throat> Mandanda i John. Dobra, dobra, dobra i teraz najlepsze, czyli zamianka. Dobra, tak wychodzą. U, Stocha mi podarli. Szkoda, szkoda. <clears throat> Mamy Artura, Artura Vidala, Aleksandra Kokorina, Javiera Hernandeza, znaczek Anglii, Kompanego, super, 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 Roysa, Welbecka, Arbeloe, Negredo, Halathabari, Ignasiewicza i Bradley'a. Fajne, fajne karteczki. Na pewno ja Ci już tam przesyłkę wysłałem. Napisz mi w P W, w P W, czy doszła. Więc bardzo jeszcze raz powtarzam, super fajnych, fajny kolega to Mateusz. Dobra, pa, narka, pa i cześć.